Przegapiliśmy wschód słońca, bo byliśmy zbyt wykończeni. Slate Caverns. Mamy ochotę przejechać się tyrolką. Więc musieliśmy się po prostu obejść smakiem. Trochę nasza wina, bo kopalnia miedzi Sygun, tam nam się udało. Roki już nie daje rady. Fala upałów postępuje. Ludzie zaczynają walczyć o wodę. Nie będzie dane mi się cieszyć. Zaczęło tracić moc. Jeśli on nie da rady, no to powrót do domu. Godzina 8. Przegapiliśmy wschód słońca, bo byliśmy zbyt wykończeni walką. Budzić się nad ranem w namiocie nad jeziorem, w górach, choćby nie wiem jak romantyczne, jest obkupione obecnością cholernych muszek, które doprowadzają cię do szału. Koniec. Całkiem ciekawie tu jest. To nie jest takie jezioro, jezioro, to jest bardziej wykop. Bardzo dużo właśnie porzuconych budynków. Tam, tam. Nie wiem, czy widać, bo ja na ekranie nie widzę. Interesujące są te trzy wgłębienia tam. Generalnie słabcio. Tak się zostawia obóz po sobie i trzyma się psa na smyczy, bo inaczej twoje psy mogą wystraszyć owcę i owca skończy w jeziorze. Nawet nie wiem, gdzie ona jest tutaj. Gdzieś tam sobie leży. Bo uciekła do wody przed psami, które nie były na smyczy.
Zostaliśmy poprowadzeni na najwyższy parking chyba. Naszym miejscem docelowym jest Slate Caverns. Mamy ochotę przejechać się tyrolką. Zobaczymy, jak pójdzie.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
No i nic, musieliśmy się po prostu obejść smakiem. Nawet gdybym był chętny wydać, a byłem, 130 funtów za dwie osoby. Za no cokolwiek, czy tyrolkę, czy jaskinię. To wszystko zostało już do końca zarezerwowane, do końca dnia, a my nie mamy czasu. Będziemy chcieli jeszcze dzisiaj dotrzeć do podnóża góry Snowdon i albo się rozstawić wieczorem, albo o 6 rano wejść na szczyt i tam dopiero spędzić resztę dnia. Nie wiem. W tej chwili jesteśmy już zmęczeni słońcem, chcemy się udać w jakiś las. Trochę nasza wina, bo mogliśmy zabukować w internecie z wyprzedzeniem i wtedy byśmy się nie spotkali z takim rozczarowaniem. No a tak to może innym razem.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
Oh shit.
How can we look the other way? The sun is out, but the sky is gray.
Oh shit.
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
O, pół godziny drogi dalej jest kopalnia miedzi Sygun. Tam nam się udało wszystko zabukować. Znaczy zabukować. Wchodzisz tam z marszu, kasujesz bilet i wychodzisz. Na szczęście można tam przejść z psem, więc akurat młody będzie w stanie się ochłodzić. To tyle. Teraz parę zdjęć ze środka. No i wchodzimy. Według tego komentarza na tablicy nie ma naturalnych jaskiń w tych okolicach. Te stalaktyty i stalagnaty powstały w wyniku, znaczy po porzuceniu prac w 1903. Więc to jest jakieś 120 lat?
This ore chute is exactly as it was when the mine shut down in 1903. If you look closely, you will see the copper ore still in there where the miners left it.
I to uderzenie gorąca.
Yr Aran and Lliwedd. Moel Siabod at 872 metres high can be seen to the extreme right-hand side of this breathtaking panoramic view. The peaks that surround you are the home of many tales of mystery and legend. One concerns Dinas Emrys, the island of dome-shaped rock situated in the shadow of Craig Wen, and was once the site of an ancient hill fort. The legend concerns King Arthur and the great wizard Merlin.
Roki już nie daje rady. Biedak. Wcisnęliśmy się gdzieś tu w cień. Poszedłem kupić wodę, ale zaraz o tym opowiem. Sprawa wygląda następująco. Fala upałów postępuje na wyspach, w związku z czym ludzie zaczynają walczyć o wodę. Pojechałem do Lidla, myślałem, że w Lidlu, i to też niespecjalnie jakoś przy brzegu, jakoś trochę bardziej w głąb lądu, wszystko wykupione, więc kupiłem tylko zgrzewki mineralne, ale z drugiej strony mamy psa, więc przydałaby się taka zwykła woda niegazowana. Udało mi się na szczęście w sąsiednim Lidlu kupić i to jeszcze w 5-litrowej butelce jedną i 4 dwulitrowe butle, więc dla psa będzie na herbatę, na wieczór będzie. Ale jest po prostu, jestem zaskoczony, no walka o wodę. Zupełnie jak w 2020 w marcu ludzie wykupowali masowo papiery toaletowe i chusteczki i wszystko, co związane z wycieraniem i mydła i tak dalej, tak teraz woda jest największym skarbem. Była od zawsze, ale ludzie jakimś cudem dopiero teraz to dostrzegają. No co, szykujemy się na największe przedsięwzięcie tej całej wyprawy, przy czym pies jest już wykończony i trochę się zastanawiam, jak to wyjdzie, bo go te upały denerwują strasznie. My już też z Karoliną w nie najlepszej kondycji, ale można zawsze jeszcze wieczorem wejść na górę. Przy czym to nie będzie 3,5 godziny normalnym tempem, to nie będzie 5 godzin. Podejrzewam, że dosyć długo nam się zejdzie, a do tego mamy sporo tobołów. Wejście na... I to tylko był 10-15 minutowy spacer z poprzedniej nocy, co spaliśmy w namiocie. Odkryliśmy, że mamy za dużo Rzeczy, które zabierają za dużo miejsca i za dużo ważą, więc na przyszłą taką wyprawę ewentualnie będzie już lżejszy namiot. <clears throat> Teraz w jakimś outdoorowym sklepie kupiliśmy mniejszą kuchenkę, której nie trzeba taszyć w walizce, tylko po prostu zwykła taki uchwyt na puszce i to wszystko. Kolejne pieniądze trzeba było wydać. Dodatkowo poduszki to już nie jest na kamping, na kilkugodzinny marsz, a potem dopiero rozbijanie obozu. Więc kupiliśmy jakąś jedną małą flanelową poduszkę, ale myślałem, że to będzie dmuchane. Niestety nie jest. To zwykła rozwijana flanelowa poduszka. No, zdobywamy doświadczenia po prostu. Zobaczymy, jak to wyjdzie pod samą górą Snowdon. Ale tam nie ma drzew żadnych. Oto i Snowdon, najwyższy szczyt w Snowdonii. Wspomagany przez bardzo mocną świtę. No i będziemy się próbować następnego dnia przebić tam na sam szczyt. Być może nie będzie dane mi się cieszyć. Otóż auto na ostatnim może kilometrze, na ostatnich kilkuset metrach przed tym postojem zaczęło tracić moc. I byłem bardzo wstrząśnięty. Podejrzewam filtr paliwa, ale podejrzewam też, że się normalnie zagrzał, bo nie było wody w układzie chłodzenia, nie było, znaczy płynu chłodniczego. Dolałem swój płyn chłodniczy, który miałem, dolałem wodę. I plan jest, żeby dojechać w tamte okolice między dwa jeziora, ale jeśli on nie da rady, no to powrót do domu.